W wirtualnym studio Colinsa witamy pana Wawrzyńca Podrzuckiego, doktora nauk medycznych, gorącego orędownika elektronicznych papierosów. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę powiedzieć, jak pan zaczął swoją przygodę z elektronicznymi papierosami?
Jestem człowiekiem, który do czasu znalezienia elektronicznego papierosa potrafił wypalić do 5 paczek dziennie. Przypuszczam, że tak jak większość obecnych e-palaczy, trafiłem na to przypadkiem w internecie. I to było w sytuacji, czy w dniu właściwie, w którym postanowiłem, że jeżeli czegoś nie zrobię z tym nałogiem palenia, to będzie ze mną bardzo kiepsko. Kiedy przyszły te elektroniczne papierosy, zacząłem je palić i od tego czasu przez następne 4 miesiące 3 paczki papierosów leżały na półce i ja nawet się na nie nie odwróciłem. Nawet na nie nie popatrzyłem. Także przez 4 miesiące od momentu, kiedy zacząłem używać papierosów, nie paliłem papierosów w ogóle. W tej chwili jest to miks, to znaczy na zmianę elektroniczny papieros z normalnymi papierosami, ale i tak zredukowałem bardzo, ale to bardzo znacznie. Rzadko kiedy przekraczam jedną paczkę dziennie normalnych papierosów, więc jest to naprawdę ogromny postęp. Moim zdaniem, i nie tylko moim zdaniem, elektroniczne papierosy <clears throat> są jedną z najlepszych alternatyw dla palenia normalnych papierosów. Jaka jest tego przyczyna? Wiemy, że na rynku istnieje cała masa różnych środków, preparatów, które mają odwrócić uwagę palaczy od normalnych papierosów. Jednak elektroniczny papieros ma jedną podstawową zaletę w stosunku do tych wszystkich innych preparatów typu gumy, typu pastylki, typu zwykłe inhalatory. Mianowicie elektroniczny papieros jest w stanie przejąć uwagę normalnego palacza, bo zaspokaja potrzebę pewnych odruchów, które są nieodzowną częścią normalnego nałogu palenia, palenia tytoniu. A więc jest odruch zaciągania się, jest odruch brania czegoś do ręki, jest dym, jest pewne uczucie drapania w gardle, które bierze się z właściwości likwidu czy płynu, który używa się do tych elektronicznych papierosów. I to są rzeczy, które wbrew pozorom są bardzo ważne dla palacza. Normalnie żaden inny substytut nie jest w stanie im tego dać. Nie jest w stanie zaspokoić tych odruchów warunkowych, które palacz wyrabia sobie w czasie trwania nałogu nikotynowego.
Spotykamy się ostatnio z różnymi opiniami dotyczącymi tych urządzeń. Co pan o tych opiniach sądzi?
Generalnie sądzę, że te opinie są wyrażane przez ludzi, którzy nie mają żadnego, bądź mają bardzo słabe pojęcie o tym, czym jest elektroniczny papieros i jak to się je. Elektroniczny papieros jest urządzeniem, które zasadniczo jest grzałką podgrzewającą do niezbyt wysokiej temperatury płyn. Płyn ten składa się z substancji nieszkodliwych dla organizmu ludzkiego, jeżeli są to płyny beznikotynowe. Jeżeli mamy do czynienia z nikotyną, to w świetle ustaw mamy do czynienia z płynem, który zawiera substancję szkodliwą. Natomiast jest ona tutaj w tak niewielkiej ilości, że ja jako doktor nauk medycznych powiem tyle. To nie jest szkodliwy poziom. Generalnie ludzie zarzucają elektronicznym papierosom, bądź zarzucają, mówią o elektronicznych papierosach rzeczy typu, że to jest niebezpieczne, dlatego że znajduje się tam glikol. Nie wiedzą albo nie chcą wiedzieć, że glikol, który zawarty jest w płynie do elektronicznych papierosów, nie jest substancją trującą. Wręcz przeciwnie. Jest to substancja powszechnie używana we wszystkich, w bardzo dużej ilości kosmetyków, lekarstw, również w przemyśle spożywczym. Jest ona absolutnie substancją doskonale przebadaną. Jej wpływ na ludzki organizm jest również doskonale przebadany. Nie znajduje się ona w wykazie żadnych substancji szkodliwych. W naszym kraju nie jest uznana za substancję szkodliwą. Podobnie jest z dodatkami, które aromatyzują. Natomiast nikotyna, która jest ewentualnie w niektórych wkładach do elektronicznych papierosów, jest, jak powiedziałem, w stężeniach niskich i naprawdę czasami o wiele niższych niż te, które znajdują się w środkach do tej pory dopuszczonych i powszechnie używanych jako terapie zastępcze dla palących. Inny zarzut jest taki, że to, co te elektroniczne papierosy nie są produktem doskonale przebadanym, ich wpływ na organizm ludzki nie jest przebadany, na co mogę odpowiedzieć tyle. Wpływ poszczególnych czynników, składników e-liquidu, który jest w sumie tym, o co naprawdę chodzi, jest doskonale przebadany. Wpływ na organizm ludzki tych składników jest doskonale przebadany i od dawna znany. I wiemy, że, tak jak powiedziałem o glikolu, jest on nieszkodliwy. W dawkach, które przyjmuje przeciętny e-palacz, jest on absolutnie nieszkodliwy. Substancje aromatyczne, o tym nawet nie ma co mówić. Natomiast jeżeli chodzi o nikotynę, to W takiej ilości, w jakiej ona się znajduje w wkładach, jest nieszkodliwa, a wpływ nikotyny na organizm ludzki jest doskonale przebadany. Inny zarzut bądź wątpliwość dotycząca elektronicznych papierosów jest taki. E-papierosy są używane nieomal non-stop. To znaczy, jeżeli mamy normalne papierosy i palimy jedną paczkę bądź dwie paczki dziennie, to dokładnie wiemy, ile wypaliliśmy, ile pochłonęliśmy substancji szkodliwych. W przypadku elektronicznego papierosa jest to znacznie trudniejsze do oceny, dlatego że możemy, jako że to jest nieszkodliwe i nasz organizm tego nie odczuwa, więc możemy palić nieskończone wręcz ilości i wchłaniać nieskończone wręcz ilości, zwłaszcza nikotyny, jeżeli jest wkład nikotynowy. Otóż jest praktycznie niemożliwą rzeczą przedawkowanie nikotyny, kiedy używa się elektronicznych papierosów. Przeciętnie e-palacz zużywa w ciągu dnia, normalnego dnia, od 1,5 ml do 2 ml płynu. Jeżeli jest to płyn zawierający na przykład 16 mg nikotyny na mililitr, to w ciągu dnia wrzuca on w siebie około maksymalnie 36 mg nikotyny. Nie wrzuca oczywiście maksymalnie 36, dlatego że większość z tego w ogóle nie dostaje się do jego organizmu. Więc generalnie przeciętny użytkownik elektronicznego papierosa jest wyeksponowany na znacznie mniejszą dawkę nikotyny niż ktoś, kto pali normalne papierosy. Inny zarzut, z którym się stykamy, czyli możemy się zetknąć, jest taki, że elektroniczne papierosy są produktem nierodzimym, chińskim, niewiadomego pochodzenia, nie wiadomo co jest w e-liquidzie i tak dalej, i tak dalej, że to jest nieprzebadane. Otóż badania nad e-liquidem są prowadzone, są wciąż prowadzone, pojawiają się nowe badania i z tych badań, które do tej pory już się ukazały, wiadomo, że e-liquid tak naprawdę nie zawiera żadnych substancji szkodliwych, tak jak już wspomniałem to wcześniej i jak podkreślam, to dlatego, że jest to chyba główna rzecz, główna obawa tych, którzy z elektronicznym papierosem stykają się po raz pierwszy. Nie mogę w tej chwili wymienić całej serii tych rzeczy, tych różnych wątpliwości dotyczących elektronicznych papierosów, z którymi się zetknąłem, bo jest tego dużo i niektóre pytania czy niektóre wątpliwości są naprawdę bardzo dziwne i trudno z nimi polemizować na gruncie racjonalnym. Ale generalnie rzecz biorąc, jeżeli ktoś chce znać moją osobistą opinię o elektronicznych papierosach, to są one co najmniej o kilka rzędów wielkości bezpieczniejsze od normalnych papierosów. O wiele, o wiele bezpieczniejsze od normalnych papierosów. Nie zagraża nam niebezpieczeństwo zatrucia, nie zagraża żadnemu normalnemu e-palaczowi niebezpieczeństwo przedawkowania. Poza tym większość firm, które poważnie traktują dystrybucję elektronicznych papierosów, zaopatrza zestawy oraz płyny w odpowiedniej ulotki, na której jest dokładnie opisane, jak, w jaki sposób to używać. I jeżeli ktoś postępuje zgodnie z tymi regułami czy z tymi zaleceniami, nic mu się nie stanie, kiedy używa elektronicznych papierosów.